Żukowska bardzo ładnie podsumowała e, zdradę PiSu.
O czym była ta debata? Czy o co jest ten spór? Może tak, zapytam.
Spór rzeczywiście uważam, że jest niestosowny w obliczu zagrożenia ze strony Rosji i formalnie dotyczy rezolucji i uchwały Sejmu, która wspiera tę rezolucję.
No to może nie warto by było przedłużać tą uchwałą Sejmu.
Obie z tych rzeczy nie są, nie są, nie są dokumentami, które konstytuują w jakikolwiek sposób przepisy. One są wyrazem woli politycznej. A ta woli, wola polityczna pokazała kierunek. Jesteśmy przeciwko Rosji, jesteśmy za wspieraniem polskiej obronności, za wspieraniem polskiego przemysłu obronnego i za tym, żeby Europa wspierała także finansowo budowę, tworzenie, utrzymanie tarczy Wschód.
Tak. Tak. Tak.
Jeżeli ktoś jest przeciwko temu, to jego wolą polityczną jest strona przeciwna, czyli co?
Dokładnie. Rosja.
No nie.
No nie nazwę tego zdradą, bo to fakt, że to, to, to trochę, trochę to pojęcie jest nadużywane i e, moim zdaniem nie powinno się nim szafować często.
Rosja. Z Rosja. Czyli Rosja. <coughs> Albo Polska, albo Rosja. Konfederacja i PiS to Rosja.
Natomiast jest brak przyznania, e, że naprawdę Rosja jest naszym największym zagrożeniem w tym momencie i że chcemy zrobić wszystko, żeby wspólnie z innymi państwami Unii Europejskiej bronić Polski i wschodnich granic Unii Europejskiej.
A PiS jest przeciwko.
Tylko że Prawo i Sprawiedliwość mówi, o jest.